Witam Was bardzo serdecznie w naszym cyklu Słownik POS doktora Borowińskiego i agencji Edelweiss. Dziś porozmawiamy o psychologii koloru i rodzajach surowców stosowanych w materiałach POS. Sam kolor to nie wszystko. Równie ważny jest surowiec, na którym ten kolor jest aplikowany. Ta wiedza wynika z tego, że reprezentuję naukę, jaką jest psychofizjologia widzenia i psychologia koloru oraz posiadam 25 lat doświadczenia w branży retail w Polsce i w USA. Proszę weźcie pod uwagę, że metal, drewno, szkło, że każdy z tych materiałów oddziałuje na zmysły konsumenta w inny sposób i zmienia odbiór kolorów, które są na nich aplikowane. Metal nadaje kolorom chłodny, nowoczesny i trwały charakter, co jest idealne dla marek, które chcą podkreślić swoją innowacyjność i solidność. Drewno z jego naturalnymi tonami potrafi dodać autentyczności, co doskonale współgra z markami ekologicznymi i premium. Szkło z kolei dzięki swojej przezroczystości, elegancji sprawia, że kolory stają się bardziej wyrafinowane i luksusowe, co świetnie działa w segmencie beauty i produktów premium. Zrozumienie, jak kolor działa na podświadomość w połączeniu z odpowiednim surowcem, jest kluczem do wpływu na klienta. Na przykład czerwony kolor na metalu może wywoływać poczucie energii i dynamiki, podczas gdy ten sam czerwony kolor na drewnie może budzić emocje związane z ciepłem i tradycją. Psychologia koloru idzie jeszcze dalej. Kolor i jego nośnik muszą być spójne z psychologicznym przesłaniem marki. Jeśli Twoja marka jest dynamiczna, nowoczesna, wybierz energetyczne, jasne kolory na metalu. Wykorzystując tę wiedzę w materiałach POS, możesz stworzyć przekaz, który nie tylko przyciąga uwagę, ale także wywołuje odpowiednie emocje i zachowania, przekładając się na wzrost sprzedaży.